Elo, z tej strony Tymonix siedem i chciałem z wami porozmawiać o tym, co dalej z kanałem, bo dawno nie nagrywałem, jak widzicie. Ale zanim to, chciałbym, żebyście dali suba i like, jak chcecie, bo zbliżamy się do czterystu subów. Z góry dziękuję. No więc, zacznijmy od tego, że długo nie byłem aktywny na kanale. Nie nagrywałem przez miesiąc i właśnie potrzebuję waszej pomocy do zdecydowania, z czego mam nagrywać. No i czy mam nagrywać dalej z Robloxa, czy z innej gry, czy może czegoś innego. Na przykład Minecraft, czy coś. No bo jak widzicie, Pet Simulator się kończy, widać to po update, który był lepszy od tych ostatnich, ale gracze nie wrócili. No i też tam nic ciekawego nie ma, więc możecie mi polecić, jakie inne gry na Roblox, na przykład Grow a Garden, Steal a Brainrot, no chociaż sam nie wiem, więc sami zdecydujcie. Jeśli miałbym nagrywać Minecrafta, to mam dużo pomysłów na odcinki, ale to od was zależy, z czego będę nagrywał, więc. No i co? Był to taki krótki odcinek, który czasami jest potrzebny. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, elo.